Czy sztuka magiczna może zmienić bieg wojny? Okazuje się, że tak. W połowie XIX wieku Francuzi mieli ogromny problem ze swoją algierską kolonią. I na górskich terenach dochodziło do buntów i ataków na administrację francuską. Co jest najciekawsze w tej historii, to fakt, że buntownicy byli motywowani do ataków na Europejczyków za pomocą sztuczek magicznych robionych przez tamtejszych szamanów, dzięki którym wpływali na ich umysły. Co należało w takim razie zrobić? Wysłać do nich lepszych szamanów. I w ten sposób Napoleon III poprosił ojca współczesnej iluzji, czyli Roberta Houdin, aby ten wyruszył do Algierii i zaprezentował, że francuska magia jest silniejsza od miejscowej. Robert Houdin, aby spełnić oczekiwania Napoleona, używał do tego celu takiej oto drewnianej skrzyneczki. Brał najsilniejszą osobę z plemienia i zapraszał ją na scenę. Prosił o bardzo prostą rzecz. O to, aby taka ofiara po prostu taką skrzynkę podniosła, co oczywiście nie stanowiło najmniejszego problemu. Jednak chwilę później prosił, aby skrzynka została odłożona i w tym czasie wypowiadał magiczne zaklęcie, które brzmiało mniej więcej tak. A teraz uczynię cię słabszym niż twoja najsłabsza żona. I ponownie prosił o podniesienie skrzynki, jednak tym razem nie było to już możliwe. Po paru próbach taka ofiara w konwulsjach upadała na deski. Jak to było możliwe? Houdin zaraz po wypowiedzeniu zaklęcia uruchamiał znajdujący się pod sceną silny elektromagnes, który nie pozwalał skrzynce mającej metalowe dno na oderwanie się od sceny. I kiedy widział, że jego ofiara już nie da na pewno rady podnieść skrzynki, uruchamiał dodatkowo silny, ale z drugiej strony bezpieczny elektrowstrząs, który powalał ofiarę na deski. I dzięki temu jego współplemienni, kiedy widzieli tą scenę, pomyśleli, że ich może czekać to samo, skoro Houdin powalił najsilniejszego. A taka psychologiczna broń działała naprawdę świetnie. Nic więc dziwnego, że węgierski Żyd Erik Weisz pod wpływem pamiętników Roberta Houdin przyjmuje jego nazwisko i staje się Harrym Houdinim, który początkowo nie odnosi wielkich sukcesów, bo robi mniej lub bardziej udane proste sztuczki karciane albo dość trywialne triki jak ten, który został wymyślony przez Timothy'ego Wenka, a później rozpropagowany przez Davida Copperfielda. Polega on na tym, że bierze się banknot, a następnie sprawdza jego autentyczność i to, że jest cały i zdrowy. Z banknotem wszystko jest w porządku i teraz zaczyna się magia, bo to bierzemy sobie zwykły ołówek i za pomocą tego ołówka wyznaczamy środek banknotu. Ten środek powinien być mniej więcej tutaj. Wydaje mi się, że powinno być ok. I jeszcze mocniej. Ok, mamy go całkiem nieźle nabity.
Z tej strony. I teraz, proszę bardzo, z banknotem wszystko dalej jest ok, ale to nie dzięki takim sztuczkom Houdini stał się sławny. Dopiero później znalazł dość szczególną niszę, jaką była sztuka uwalniania się. Dla Houdiniego nie było takich okoliczności, które były dla niego problematyczne. To znaczy mógł spokojnie uwalniać się, będąc przywiązanym łańcuchami, sznurami czy znajdując się w jakiejś skrzyni. Aby zademonstrować, w jaki sposób to przebiegało, muszę poprosić o pomoc największego magika polskiego internetu. Panie i panowie, przed wami Cybermarian. Jak widzicie, Cybermarian jest całkiem mocno przywiązany. Te łańcuchy wydają się naprawdę solidne. Mamy dodatkowo jeszcze kajdanki. I teraz chciałbym, żeby maestro czynił trochę magii. Mamy mu trochę prywatności. Bardzo proszę. Ło, nie myślałem, że to aż tak szybko będzie przebiegało, szanowni państwo. Natomiast dla Cybermariana takie coś okazało się być żartem. I teraz w jaki sposób Houdini dokonywał tego w tak widowiskowy sposób, jakim zrobił to Cybermarian? Otóż takie łańcuchy, które tutaj widzicie, były w 100% prawdziwe. Dlatego, o, to dziwne, Houdini musiał sobie w jakiś sposób z nimi radzić. Dlatego na przykład przed występem wkładał sobie kluczyk tak, żeby nie dało się go znaleźć. Innym razem go połykał i wywoływał wymioty na przykład pod wodą, aby go wydobyć. Z bardziej romantycznych historii czasami jego asystentka przekazywała mu go za pomocą dyskretnego pocałunku. Bardzo się cieszę, że nasz magik zniknął, że nie musimy tego zademonstrować. Albo napinał mięśnie w taki sposób, że kiedy one wiotczały, łańcuchy prawie z niego spadały. Ale niestety Houdiniego już z nami dzisiaj nie ma. Na szczęście w południowo-zachodniej Walii pojawił się człowiek o nazwisku Jonathan Goodwin, który nazywa sam siebie nowym Houdinim. Czy zasługuje na takie określenie? Z całą pewnością tak, bo wystarczy, że przyjrzymy się jego liście dokonań i okaże się, że na przykład dał się zakopać żywcem, powiesić, wystawić na pożarcie pszczół, czy dokonać całej masy innych ekstremalnych rzeczy. W ostatnim czasie powstała również seria prezentująca wyczyny niesamowitego pana Goodwina, którą oglądać możecie na Polsat Viasat Explorer. I warto się pospieszyć, dopóki Jonathan Goodwin jeszcze żyje. Ale każdy wielki show o iluzji, w tym odcinek Polimatów, musi mieć swój wielki finał. Wielkim finałem tego odcinka o iluzji jest skrzynia Harry'ego Houdiniego. Zobaczcie, w jaki sposób działa. Jest to oczywiście pusta skrzynia z pleksji z przodu i z bardzo wygodnym workiem w środku, ale po to, żeby Marianowi było jeszcze wygodniej, to zwieńczymy ten worek przy pomocy tego całkiem imponującego sznura. I tutaj naprawdę nie będziemy się bawili w jakiekolwiek półśrodki, to znaczy, że Tutaj zwiążemy go bardzo dokładnie na dość mocny supeł. Tutaj zwróćcie uwagę tak naprawdę, że z każdej strony ten worek jest mocno zawiązany, ale tak na wszelki wypadek jeszcze zrobimy jeden węzeł, po to, żeby mieć pewność, nigdy z Marianem tak naprawdę do końca nie wiadomo. Natomiast to, co jest niezwykle istotne, to to, że jeszcze go dodatkowo zamkniemy i zamkniemy go całkiem dobrze. Ten numer wykonamy na jedno ujęcie. Będziecie mogli go obserwować z dwóch kamer, z kamery z przodu i tutaj z kamery z tyłu, gdzie możecie widzieć też to, co dzieje się za mną. Natomiast to, dlaczego interesują nas w ogóle skrzynie, wynika z zainteresowań samego Houdiniego. Dlatego, że jego rodzina, kiedy trafiła do Stanów Zjednoczonych z Węgier, niestety nie miała przed sobą zbyt świetlanych perspektyw, dlatego że byli to biedni podróżnicy z Europy, którzy nie pracowali, wielodzietna rodzina, natomiast przyszły Harry Houdini nie akceptował takiego stanu rzeczy. On w pewnym momencie się zbuntował i postanowił przerwać swoją karierę szkolną. Zrobił to naprawdę będąc młodą osobą, był wtedy nastolatkiem, ale jak się możecie domyślać, osoba, która chce podjąć pracę, a jest nastolatkiem w Stanach Zjednoczonych, tak mniej lub bardziej zna język, no niestety nie może liczyć na jakieś rewelacyjne propozycje zawodowe i dokładnie tak właśnie było z Harrym Houdinim. Na samym początku czymś tam sobie handlował od czasu do czasu, trochę pracował jako domokrążca, ale z drugiej strony też czasami nawet pucował buty na amerykańskich ulicach. Na chwilę przerwę moją opowieść po to, żeby się upewnić, czy Cybermarian tutaj dalej jest, żyje, wszystko z nim jest w porządku. Natomiast w pewnym momencie Harry Houdini trafił do firmy, która właśnie produkowała takie skrzynie, takie kufry i to miało ogromne znaczenie dla jego przyszłej pracy zawodowej, dlatego że działając z nimi na co dzień mógł w końcu dowiedzieć się, w jaki sposób są zbudowane, jak działają zamki i przez to potem naprawdę dobrze z tymi skrzyniami sobie poczyniał. Ale tak naprawdę troszeczkę się już za bardzo rozgadałem, w związku z tym widzimy się za chwilę. Człowieku, zrujnowałeś mi fryzurę. Uff. Zatem bardzo dziękujemy Wam za dzisiaj.
No i do zobaczenia następnym razem.